Na wiejską zabawę w chacie zbójnikowej zawitała Jędryczka. Wzięła z sobą łaciatą krowę. Krowa muczy, krowa buczy, w brzuchu bardzo krowie burczy. Pewnie by coś zjadła. Więc zabiera się do wędlin, więc dobiera się do sadła. Dobrze, dobrze. Uważaj. Teraz.
To jest nasz ulubiony kabaret, więc yy, w ogóle cieszymy się, że przypadkiem zobaczyliśmy, że w ogóle tutaj będzie występ.
Tarło mają ryby, to są i gody, trosie, nawet łososie i jesiotry, więc choć potrzemy się i my, jak ryby, aniołowie mórz, cóż, ryby, aniołowie mórz.
Jak się podobał spektakl?
O rety. Taki freestyle'owy. Szczerze mówiąc, jestem zaskoczony, bo myślałem, że będzie bardziej tak, jak to powiedzieć, bardziej tak sztywno, prawda, że jakieś tam skecze, w sensie pancernik i tak dalej, z tyłu ten pancernik. A no było inaczej.
A które momenty może były najbardziej, że tak powiem, utkwiły w pamięci?
Które momenty?
Mhm.
No ja to zdecydowanie pod koniec, kiedy już tak, no taki właśnie freestyle.
What a wonderful life.